Pan napisał dwa takie te gonzo opowiadania o Czeskim Cieszynie i o Pradze. To mi się najbardziej mi się spodobało to o Pradze, tam takie spostrzeżenie, że Czesi zawsze patrzą na Czesi zawsze patrzą na Polaków, bo patrzyli na nich, na tych Katowiaków, albo jak się mówi, Katowiczan, sposób w jaki Czesi zawsze patrzą na Polacy zawsze patrzą na Czechów, taki jest, no teraz zapomniałem jak to było, ale
Hmm. Katowiczan. No, myślę, że bardziej jak na Ukraińców, bo tutaj polski stereotyp Czechów i czeski Polaków raczej nie jest symetryczny. Znaczy to jest...
to nigdy nie bywa symetryczne.
No właśnie, ale ale pan mówi, że ci patrzą jak na Katowiczaków, a tamci jak na Czechów. To jest bardziej, ja myślę, że to jest część tego... Czeski stereotyp na temat Polaków przypomina, myślę, że niemiecki albo polski na temat Ukraińców. Znaczy, że tam jest bajzel, brud, bieda, alkoholizm i generalnie zapaść cywilizacyjna. No Polacy tak patrzą na Ukraińców, no i bo, no to jest ta część przerzucania tej piłeczki ze wschodu na zachód. Znaczy nie wiem, może się mylę, ale tak mi się wydaje, że tak właśnie jest. Czy nie?
No mi się wydaje, że pan to opisał, przepraszam, no tak za taką bliskość, ale myślę, tak szczerze mówiąc, mi się wydaje, że pan to opisał dokładnie, no.
Mhm.
Znaczy, nie zawsze, no ale ja myślę, że Czesi zawsze oczekują mniej niż kiedy przyjeżdża na przykład mój kumpel, taki był w Poznaniu, byliśmy w Poznaniu w zeszłym roku, a też tak mówił, że był pozytywnie zaskoczony. A to jest często, że byłem pozytywnie zaskoczony z tego Poznania, z tego Wrocławia, no i tak.
No tak, no ale jak Polak pojedzie do Kijowa, to też jest pozytywnie zaskoczony, bo to się spodziewa, że tam będą slumsy i garaże z blachy falistej. No więc to jest raczej, więc tak naprawdę to ten stereotyp trwa. A to, że oni są pozytywnie zaskoczeni, to tylko świadczy o fałszywości tego stereotypu. No, nie do końca fałszywości, no bo jednak wiadomo, że powiedzmy no, ta cywilizacyjna zapaść, jeżeli za wzór przyjmiemy tę cywilizację zachodnią, no to jednak oczywiście im dalej od centrum, tym bardziej to się rozpieprza. No ale właśnie to, że oni są pozytywnie zaskoczeni, to jest jakby potwierdzenie, a nie zaprzeczenie tego stereotypu.
No tak, no ale tak stereotyp jak stereotyp. Znaczy, ja tak się zastanawiałem, co gadać o stereotypie, że stereotyp jest stereotypem, że czasami może być zły, może być no po prostu niesprawiedliwy.
No nie musi być zły, mogą być też dobre stereotypy, to jest różnie, no to akurat.
No tak, ale ten czeski o Polakach być może jest raczej taki nieżyczliwy albo taki,
No i tak, no.
no ale ja się tak zastanawiałem, co z tego.
Znaczy ten akurat jest, no jest, znaczy ten stereotyp akurat jest trochę, jest trochę denerwujący, ale nie dlatego, że jest jaki jest, to znaczy, że tam, że Polacy pijaki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, tylko dlatego, że mam wrażenie, że Czesi sobie nie zadają trudu, żeby sprawdzić, jak jest naprawdę. I to, znaczy, bo to, że powiedzmy Polska wygląda inaczej niż Czechy i to powiedzmy z czeskiej perspektywy zapewne, co zrozumiałe, gorzej, to jest sprawa oczywista i tutaj nie ma co narzekać. Tylko że mam wrażenie po prostu, że Czesi sobie mało zadają trudu, żeby jakoś te stereotypy przełamywać, żeby po pierwsze, żeby się zainteresować tym, co jest za granicą, za miedzą, a po drugie tym, że no ja myślę, że no, jak rozmawiałem z Czechami, to ja mam wrażenie, że Czesi się trochę mniej interesują za granicą niż Polacy, chociaż to może być kolejny stereotyp.
Za północną albo za każdą. No właśnie, ja po prostu myślałem, że słyszę to często od Polaków, ale mi się wydaje, że czy to nie jest taki polski stereotyp. No.
To może być polski stereotyp, bo ja sam się zastanawiam. Znaczy ja to, gdybym to słyszał od Polaków, to bym nie powtarzał, ale słyszałem to też od Czechów. No ale to wrócimy do tego, bo to jest faktycznie ciekawe.
Aha.
Ale to jest jeszcze jedna sprawa, to znaczy taka, że...
Przepraszam, że jedzie. Dobry,
Tak, jedzie, jedzie. To jest jeszcze jedna sprawa. Ja mam wrażenie, że Czesi jakby... Polacy przepracowali jednak i przepracowują bardzo mocno swoje podejście do stereotypów. To znaczy
wszelkich.
jednak uczy się ich, wiadomo, że prawica to prawica, ale nawet prawica nie próbuje już takich chwytów typu każdy Rosjanin to, każdy Ukrainiec to. Jak ktoś widzi, to jednak ta cała polityczna poprawność lat 90., mniej więcej, która trwała do 2005 roku, do czasu, kiedy wygrał PiS wybory. No jednak Polaków trochę wtłoczyła Polakom w głowę takie zdystansowane podejście do kwestii, do stereotypów. Już teraz mało kto mówi, że Ukrainiec to koniecznie rezu, nacjonalista, faszysta, morderca, tylko jednak dostrzega się zniuansowanie, jakby próbuje się zrozumieć, dlaczego pewne grupy ludności mają takie, a nie inne podejście. Oczywiście nie wszędzie, wiadomo, pójdzie się do knajpy, no to się usłyszy coś innego.
No.
No właśnie, tak. Natomiast odnoszę wrażenie, że nadzwyczaj często, chociaż to również, to faktycznie może być stereotyp, ale jednak, że na temat tego podejścia do polskości, tego, że to jest tylko katolicyzm, tylko ciemnota, tylko bimber i tak dalej, no, że to już takie zniuansowane nie jest. Znaczy, jakby nie dostrzega się, mam wrażenie, że w Polsce tak naprawdę ci ciemnogrodzianie nie rządzą i właściwie rządzili tylko krótko, że tak naprawdę to nie oni nadają ton temu, co się dzieje. Otóż społeczeństwo w swojej masie, wiadomo, jest katolicyzm, jest kler i tak dalej, natomiast zawsze ten tępy nacjonalista był kontrowany przez intelektualistę, przez Gombrowicza, przez Mrożka, przez nawet przez Gazetę Wyborczą w latach 90. No ci, którzy rządzą obecnie od już 2007 roku, No to jednak nie są potomkowie tych nacjonalistów, krzykaczy, klerykałów, tylko właśnie bardziej tej liberalnej części. I jakby ten głos, znaczy ja wiem, że ja teraz trochę brzmię tak, trochę jakby starałem się tłumaczyć, ale mam wrażenie, że gdy ja jadę do Czech, staram się nie myśleć stereotypowo o Czechach.
Nie, nie, nie. Mhm.
No wiadomo, jaki jest stereotyp Czecha w Polsce, prawda? Że ten, że ręce do góry, tam ruch z Babelej i Heydrichowej i tak dalej.
No, mam zapisane tchórzliwość, cynizm, ateizm i no mam trzy i trochę to jak się mówi po czesku sran, jak to się mówi, taki jajarz.
Z tym to...
No.
Tak, ale to są dwa różne stereotypy. Ja zaraz będę to mówił, bo jest stereotyp plebejski i stereotyp inteligencki.
Tak, tak, proszę, proszę naukowo do tego. Aha.
Ten stereotyp plebejski, taki bardziej prostacki, to jest właśnie ten, że tchórz, że...
Czy ja mam plebejski tu zapisany?
No, ale momencik, bo to nie do końca. No wiadomo, tchórz, piwosz i generalnie oszust, taki no sęp, że czeka na odpowiedni moment, kiedy przeciwnik jest słaby, żeby tam dopiero uderzyć i coś tam wyrwać. Taki no generalnie mało pozytywny. Natomiast ten inteligencki stereotyp przypomina trochę stereotyp Rosjan o Polsce, też inteligencki, z lat 70., to znaczy i 60., to znaczy, że to jest kraj wolny od nacjonalizmu takiego głupiego, że to jest kraj, który potrafi się cieszyć samym sobą, który ma bardzo ciekawe poczucie humoru, nieoczywiste, śmieszne.
70.
70., tak.
Tak,
Aha, to...
ale czemu tak? <laughs> Bo ja nie rozumiem.
Aha.
Bo no dobra, no.
Dobra. Poruszyłem pewien wątek, o którym...
Tak, przepraszam.
Dobra, to za chwilę go wytłumaczę.
Dobra, dobra.
Że jest wolny od histerii, że jest spokojny, bardziej podchodzi z dystansem do pewnych rzeczy, do których Polak by się rzucił i w ogóle zacząłby szaleć, pianę na usta i wrzeszczeć. Więc to...
A, to jest teraz Czecho, Polako Czechu, nie Rosjanie, Rosjanin o Polaku.
Tak, Polak o Czechu. Nie, to jest o Polak. Rosjanie o Polaku miał, znaczy po prostu chodziło o fascynację czeską, chodzi o fascynację polskiej inteligencji czeską kulturą, która była w latach 90. i tak właśnie tak, no w 2000 jeszcze była taka bardzo mocna. Teraz trochę jakby spadło. Ale w latach 2000 to pamiętam jeszcze, przecież były w wypożyczalniach DVD były osobne półki z czeskimi filmami, bo czeskie filmy były takie fajne.
No, teraz już nie ma wypożyczalni.
Tak, ale ten trend, no to już zdychają.
Chociaż tu widziałem jedną, ale w Krakowie.
Znaczy już chyba wszystkie opadły.
W Nowej Hucie.
Aha, w Nowej Hucie, no może tam jeszcze jakaś działa. Chociaż wątpię.
Nie była tam jedna, naprawdę, nie żartuję, widziałem, byłem przerażony, nie, nie przerażony, byłem zaskoczony, że widzę wypożyczalnię tych no, płyt, taśm DVD, no to jest ciekawe, nie?
Tak? Aha. <laughs> Zaskoczony. Aha. DVD. No, tak.
Każdy ma w domu, nie, komputer.
Tak. I piraci. No w każdym razie teraz już jakby, znaczy ludzie się interesują, wiadomo, czeskim kinem, ale to już nie jest ten boom, który był wcześniej. A czemu porównałem to do lat 70. W stosunkach rosyjsko-polskich? No dlatego, że Rosjanie wtedy jakby Polska była takim oknem na zachód i inteligencka część Rosji rzuciła się na polską kulturę, jakby biorąc z niej to, czego brakowało im u siebie. Znaczy no jakąś tam, prawda, elegancję, jakieś liberalne myślenie i tak dalej. I tak mam wrażenie, patrzy polska inteligencja na Czechów, bo bierze z nich to, czego nie ma u siebie, prawda? Czyli dystans, czyli możliwość porozmawiania o czymś z humorem, a nie z patosem, jakieś absurdalne poczucie humoru, które w Polsce no, istnieje oczywiście, ale często wychodzą ludzie z krzyżami i krzyczą Polska, Polska.
Dobra, ale czy to nie jest przypadkiem też stereotyp taki wewnętrzny,
Oczywiście, że tak. No jasne. No przecież właśnie mówię, że to jest... Znaczy, teraz mówimy o czym? Teraz mówimy o polskim, tym inteligenckim stereotypie, czy...
inteligencki, tak.
No tak, no to jest stereotyp. Oczywiście, że to jest stereotyp.
Ale czy takie subpytanie albo podpytanie, czy ten rosyjski stereotyp w stosunku do Polaków był mniej mglisty niż ten polski o Czechach, czy to było...
Mhm. Ale oczywiście to wszystko są stereotypy. Znaczy...
Ja wiem, ale niektóre stereotypy są na podstawie tego, że się po prostu może podróżować, że jest...
Tak, nie no, znaczy...
Ja mogę podtrzymać, albo...
A chce pan powiedzieć?
Ja nie palę, no ale...
Aha.
Ja mówię, znaczy ten...
Nie, spoko, spoko. Co?
Ach, dobre.
Nie, wszystko okej. Działa, działa.
A ma pół godziny, tam jeszcze nie.
Mhm. Mm. Oczywiście, że niektóre stereotypy mają w sobie coś z prawdy, inne nie. I to jest zupełnie inna kwestia, który stereotyp jest bardziej prawdziwy, który nie. No wtedy ten rosyjski stereotyp o Polakach wziął się z tego prostego faktu, że polskie czasopisma i polska kultura była o wiele bardziej zachodnia i liberalna. I Rosjanie tego potrzebowali, z czego wykształcił się stereotyp no taki, że polska kultura jest taka bardziej wyrafinowana, bardziej zachodnia niż rosyjska, co oczywiście wiadomo, że na wielu płaszczyznach jest bzdurą, ale w pewnym określonym punkcie historycznym, w pewnym określonym kontekście,
Tak, aktualne rzeczy być może były bardziej.
no moda, wie pan, czego ludziom wtedy brakowało.
No tak.
No ludzie tam w tych drelikach radzieckich i nagle tutaj, prawda, jakieś, no to chodziło między innymi na przykład o magazyn Przekrój, który już dla Polaków miał być takim oknem na świat, prawda, taką, Przekrój był produkowany tutaj w Krakowie. Kraków był uznawany za takie miasto z taką jeszcze, no, trochę przedwojenną klasą, bo tego właśnie brakowało. Nie wiem, jak to wyglądało w Czechach, ale w Polsce były bardzo popularne takie rzeczy, które nawiązywały do pewnego stylu, do klasy, która nie była taka chłopska, prawda? Bo Czesi, mam wrażenie, z tą swoją przeszłością są pogodzeni. Ta mieszczańskość jest jakby wpisana w ich konstrukcję. Natomiast Polacy, ten naród chłopski tak naprawdę po tym, jak sobie wyjebaliśmy szlachtę po 45, No, była narodem no, z wieloma chamskimi odruchami i tego brakowało, dlatego ta klasa była potrzebna i ten przekrój stał się popularny nie tylko w Polsce, ale i w Rosji, bo widocznie tam też tego brakowało.
No tak, no znaczy to jest po prostu, to może być następne subpytanie, ale to po prostu trzymajmy się wątku, ale po prostu ja myślę, że dla Czechów jest trudno zrozumieć, co się myśli tą chłopskością i takim tym mówieniem o zaściankowości i ja na przykład wczoraj czytałem pana książkę i tam po prostu zaskoczony byłem, że to po prostu to było jakaś, to coś jest ten zaścianek. Myślałem, że to jest jakiś tak, po prostu była jakaś szlachta zaściankowa, a ta chłopskość, a po prostu, bo w każdym kraju, w Anglii też tam mówią, że to są buracy, nie, że oni tam
Tak, ale to jest, aha, dwa pojęcia, tak. No tak.
jadą do Hastings albo do Eastbourne, tam po prostu leżą na tym bruku, nie, no takie <laughs> to jest śmieszne, no nie ma klasy, ale naprawdę tak jak myślę, nawet ja, który się tak trochę interesuje Polską, za bardzo tego nie rozumiem, no.
To chodzi generalnie o to, że w Polsce jest zaszczepiony ten